Znajdujemy się na terenie dawnego obozu jenieckiego, Stalagu trzy C, w miejscowości Drzewice, niedaleko Kostrzyna, obecnie będące dzielnicą miasta. Stalag trzy C był jednym z największych obozów jenieckich na terenie Brandenburgii, no i siłą rzeczy obecnie województwa lubuskiego. Co oznacza nazwa? Stalag to skrót od niemieckiego słowa Stammlager, czyli obóz jeniecki dla szeregowych i podoficerów. Numer trzy to numer okręgu wojskowego, tak zwanego Wehrkreis, z Berlina. Jemu obóz jeniecki był podporządkowany administracyjnie, natomiast litera C to z kolei rodzaj nazwy własnej tego obozu. Obóz funkcjonował od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, od zajęcia przez Niemcy Czechosłowacji, kiedy trafili tutaj pierwsi jeńcy, żołnierze czechosłowaccy. Później pojawili się żołnierze polscy, a później kolejno żołnierze z kolejno podbijanych krajów przez trzecią Rzeszę. Kto był tutaj głównie? Bo właśnie nie żołnierze polscy. Byli tutaj na przykład Francuzi, Anglicy, Holendrzy, Belgowie, Amerykanie, Grecy czy Jugosłowianie. Był to obóz bardzo wielonarodowy i jak wspominają wszyscy zgodnie we wspomnieniach, żołnierze tutaj będący w charakterze jeńców, były tutaj bardzo ciężkie warunki bytowe, słabe wyżywienie, ciężkie warunki klimatyczne, ciężko z opałem, zimno, głód, choroby oraz ciężka praca. Natomiast zdecydowanie najcięższą sytuację w tym obozie mieli żołnierze radzieccy. Z jakiego powodu? Przed rozpoczęciem wojny Związek Radziecki nie ratyfikował konwencji genewskiej, traktując ją jako, tu cytat, burżuazyjny wymysł.
I tym samym dając nazistowskim Niemcom wygodny powód, pretekst do traktowania swoich jeńców wziętych do niewoli jako istoty nieludzkie, pozbawione praw jeńców wojennych. Tym samym można było ich wykorzystać do niewolniczej pracy na terenie chociażby samego Kostrzyna, zakłady, dzisiejsze zakłady papiernicze, wówczas zakłady chemiczne koncernu I G Farben. Tamci żołnierze byli wykorzystywani masowo i masowo ginęli po prostu z przepracowania i niedożywienia. Łącznie przez teren obozu przewinęło się około siedemdziesiąt tysięcy jeńców, dokładnej liczby nigdy nie poznamy, a dwanaście tysięcy zmarło z głodu, z niedożywienia, z chorób, z rozstrzeliwania również i zostało pochowanych na pobliskim, niedalekim stąd cmentarzu. Kres funkcjonowania obozu to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, koniec stycznia, kiedy teren obozu zostaje wyzwolony przez jednostki Armii Czerwonej idące w kierunku Kostrzyna. Pamięć o stalagu pielęgnuje po pierwsze, jako pierwsze zaczęło, Gimnazjum numer dwa imienia Integracji Europejskiej znajdujące się w Drzewicach. Tam znajduje się Izba Pamięci poświęcona losom jeńców i temu, co zostało po stalagu. Również Muzeum Twierdzy na swojej ekspozycji ma część poświęconą cmentarzom wojennym z okolic Kostrzyna, w tym Stalagowi trzy C, bo tutaj cmentarz nie jest jedynym cmentarzem wojennym i w przyszłości planujemy rozbudowę tej sekcji, by nieco więcej opowiadać mieszkańcom miasta na temat właśnie tego, co tutaj się działo i pokazywać pamiątki po jeńcach, którzy tutaj byli, funkcjonowali i niejednokrotnie umierali. Jednymi z ciekawszych i ważniejszych znalezisk e, znajdowanymi na terenie stalagu są przedmioty osobiste żołnierzy poświadczające ich tożsamość wprost. Na przykład tego typu identyfikator, nieśmiertelnik, wykonany na blasze cynkowej z napisanymi personaliami. Nieśmiertelnik francuski, również znaleziony na terenie stalagu, noszony na łańcuszku, oraz nieśmiertelniki żołnierzy włoskich, tak wyglądające, z napisanymi tutaj danymi żołnierza, bardzo rozbudowanymi w swojej treści. Również o tożsamości żołnierzy tutaj będących, o ich pochodzeniu świadczą inne drobiazgi, takie jak guziki. Tutaj w dwóch rozmiarach guziki belgijskie, noszone na mundurach żołnierzy belgijskich, też tutaj znajdowane.
czy guzik z munduru żołnierza francuskiego. I ostatnią z takich rzeczy są pieniądze. I tutaj znalezione chociażby sowieckie kopiejki, być może będące w posiadaniu żołnierza znajdującego się w obozie.